Firma Zasada Bikes w 2010 roku poszerzyła swoją ofertę o rower elektryczny. W ostatnich latach na całym świecie obserwuje się rosnące zainteresowanie e-rowerem jako alternatywnym środkiem komunikacji. Mając to na uwadze, przykładamy dużą wagę do rozwoju tej linii produktowej. Dopuszczenie e-roweru do ruchu drogowego oraz poruszania się po ścieżkach rowerowych jest uwarunkowane spełnieniem wymagań normy PN EN 15194 obowiązującej w całej Unii Europejskiej. Według normy elektryczny napęd wspomagający pełni wyłącznie funkcję pomocniczą. Załącza się z chwilą rozpoczęcia pedałowania, a rozłącza, kiedy rowerzysta przestaje pedałować lub zaczyna hamować. Wspomaganie musi się automatycznie rozłączyć, gdy rowerzysta przekroczy prędkość 25 km na godzinę. Maksymalna moc w e-rowerze nie może być większa niż 250 W. Układ wspomagania nie może powodować zakłóceń innych urządzeń elektrycznych i elektronicznych. W firmie Zasada Bikes proces produkcji roweru elektrycznego rozpoczyna się od projektu. Podstawą bieżącego projektowania są 3 lata prac badawczych prowadzonych we współpracy z Instytutem Mechatroniki Politechniki Łódzkiej. Nasza obszerna baza projektowa pozwala sprawnie opracować układ wspomagania dla niemal każdego rodzaju roweru. Kolejnym etapem jest realizacja pomysłów projektantów. Proces budowy silnika rozpoczynamy od przygotowania rdzenia wraz z osią. Następnie na rdzeń nawijane jest uzwojenie i powstaje tak zwany stojan. Jakość każdego uzwojenia podlega sprawdzeniu. Tylko prawidłowo nawinięte stojany impregnowane są lakierem elektroizolacyjnym. W tym czasie na koła magnesowe naklejane są specjalnie zaprojektowane magnesy. W dalszym procesie następuje utwardzenie lakieru, mechaniczne dopasowywanie wytworzonych detali, podłączanie przewodów elektrycznych. Tak powstaje silnik właściwy. Ten etap produkcji kończy się testem. Po uzyskaniu pozytywnego wyniku testu montowany jest zespół przekładni. Całość zamykana jest w aluminiowej obudowie. Tak powstały silnik tworzyć będzie jednocześnie piastę przedniego koła.
Sterownik to mózg wspomagającego napędu elektrycznego. Został on zaprojektowany specjalnie dla systemu Zasada Bikes. Na płycie głównej sterownika montowane są mikroprocesory, tranzystory, oporniki, przewody i złącza. Tak zbudowany układ jest programowany i poddawany testowi. Zapisany w sterowniku program umożliwia dopasowanie do oczekiwań odbiorcy takich parametrów układu, jak przyspieszenie, intensywność i stopień wspomagania. Bateria to kluczowa część układu wspomagającego. Od jej sprawności zależy jakość użytkowania e-roweru. Dlatego każdą baterię poddajemy testowi. Tylko te, które uzyskały wynik pozytywny, są montowane w e-rowerach. Dla wszystkich baterii został zaprowadzony system ewidencji, z którego można odczytać wyniki testów. Na etapie wydawania e-rowerów z magazynu do każdego egzemplarza zostaje przypisana bateria o indywidualnym numerze. Jest to odnotowane w dokumentacji każdego roweru elektrycznego. Montaż roweru przebiega podobnie jak roweru tradycyjnego. Podkreślić należy, iż montaż silnika w kole wykonuje dedykowana linia automatyczna. Dużą wagę przywiązuje się do ułożenia wcześniej przygotowanej wiązki elektrycznej. Tylko prawidłowe połączenia przewodów zapewniają dobre użytkowanie e-roweru, nawet w trudnych warunkach terenowych i atmosferycznych. Zmontowany rower poddawany jest ostatecznemu testowi na hamowni. Każdy test rejestrowany jest w systemie komputerowym. Idea rozwoju roweru elektrycznego jest jednym z priorytetowych działań naszej firmy. Na wszystkich etapach procesu produkcji dbamy o każdy szczegół wykonania e-roweru, tak aby zaspokoić oczekiwania najbardziej wymagających klientów. Nasze rowery wyposażone są w specjalnie opracowaną instrukcję obsługi i przechowywania. Przestrzeganie zawartych tam zaleceń zapewni użytkownikom możliwość maksymalnego wykorzystania wszystkich atutów roweru elektrycznego.